Wyższa Szkoła Kultury Społecznej i Medialnej we współpracy z Katedrą Filozofii Kultury Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego Jana Pawła II ponownie stworzyła możliwość do szerokiej dyskusji na tematy ważne dla katolików i Kościoła. W minionych latach zajmowano się problematyką edukacji katolickiej oraz katolickich mediów. W tym roku temat kongresu to katolicy i polityka, szanse i zagrożenia.
Trzeci Międzynarodowy Kongres organizowany przez Wyższą Szkołę Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu, Katolicy i polityka, szanse i zagrożenia, jest kontynuacją poprzednich kongresów. W 2008 roku podejmowaliśmy temat edukacji katolickiej, rok temu temat mediów katolickich, a obecnie temat katolicy i polityka. Niewątpliwie w czasie kongresu chcemy znaleźć odpowiedź na bardzo ważne, podstawowe pytania dotyczące sytuacji także aktualnej w Polsce, dotyczącej także polityki i katolików zaangażowanych w politykę.
Uważam, że temat jest bardzo właściwy na dzisiejsze czasy, gdyż polityka i katolik to są dwie rzeczy, które są spójne.
Próbujemy odbudowywać elity katolickie, rozproszone, rozbite w całym świecie, ale elity, które w dalszym ciągu istnieją i to jest chyba najcenniejsze.
Podczas pierwszego dnia głos zabrali prelegenci z Rumunii, Wielkiej Brytanii i Stanów Zjednoczonych.
Now, over the course of the next 3 years, I was subjected to 8 investigations by Congress and an inspector general who had no powers over my agency.
W ciągu kolejnych 3 lat byłem celem 8 dochodzeń wszczynanych przez Kongres oraz inspektora generalnego, który nie miał żadnej władzy nad moim urzędem.
Barney Frank frequently wrote me letters.
Często otrzymywałem listy od Franka z żądaniem zmiany moich decyzji i sposobów działania.
I call them love letters from Barney Frank, by the way. Barney Frank frequently wrote me letters and demanded I change my decisions and policies.
Najeżdżali mnie również w moim domu i w moim biurze agenci FBI oraz inspektor generalny, penetrując materiały prowadzonych przeze mnie spraw i zajmując wszystkie tajne i poufne akta.
I was also raided in my home and office by the FBI and the Inspector General, looking into a variety of matters I was investigating and seizing my entire agency's confidential and sensitive files.
Być może przypomina to Państwu czasy sprzed wyboru Jana Pawła II.
Szczególnie istotne było otwierające kongres wystąpienie prefekta Kongregacji Wychowania Katolickiego, jego eminencji księdza kardynała Zenona Grocholewskiego.
Życie i działalność polityczna zgodnie z sumieniem są wkładem chrześcijan zgodnym z ich przekonaniami w dążeniu do tego, aby dzięki polityce ustanowiony został ład społeczny bardziej sprawiedliwy i odpowiadający godności człowieka.
Na drugi dzień kongresu zaplanowano referaty gości z Hiszpanii, Irlandii, Niemiec, Włoch i Polski.
Sądzą, że religia jest jedynym źródłem moralności, nie że moralność jest źródłem religii.
Większość Amerykanów akceptuje więc naiwnie pogląd, że moralność publiczna istnieje i jest pochodną publicznej, czyli świeckiej religii.
Uczestniczę pierwszy raz w kongresie. Dowiaduję się rzeczy w sumie z całego świata, Stany Zjednoczone, Hiszpania, Niemcy i odnośnie każdej sytuacji politycznej w danym kraju. Jak na razie jestem bardzo zadowolony i mam nadzieję, że po tym wykładzie, na który idę właśnie teraz, wyniosę jeszcze więcej niż do tej pory.
Na kongresie jestem już drugi raz, ponieważ uczestniczyłem na podobnym właśnie kongresie w zeszłym roku, także nie jest to dla mnie nowość. Bardzo ciekawie prelegenci opowiadają o swoich spostrzeżeniach z różnych krajów Europy Zachodniej.
Ideą uczenia historycznego. Ta współzależność.
La
To jest niesamowite wrażenie, również to właśnie ludzkie, związane z obecnością studentów.
impresión del Congreso para mí ha sido magnífica.
Jest to sytuacja, w której się znajdujecie tutaj, nieporównywalna z żadną inną.
Me ha parecido que disfrutáis aquí los estudiantes de una atmósfera humana y de trabajo inigualable y me voy muy gratamente impresionado.
A przede wszystkim ta współpraca przy organizacji kongresu przełożyła się na to, że my jako zaproszeni goście mieliśmy poczucie, że znajdujemy się w domu, czuliśmy się jak u siebie w własnym domu. Właśnie dzięki temu tej bliskości i zawsze tej trosce o każdego z nas w każdym z tych momentów.
Y además quería agradeceros a los estudiantes toda la labor de cooperación en la organización que habéis hecho, porque los invitados nos hemos sentido como en casa.
Więc zawożę do Hiszpanii wspaniałe wrażenia z pobytu tutaj w waszej szkole i jeszcze raz gratuluję.